Witam wszystkich. Sobota, robota. Ja, słuchajcie, kawki parzę tylko, a dzisiaj mam ludzi do roboty. Zobaczcie, przyjechała ekipa, chłopaki z Korsz, koło, z okolicy Korsz, z Świętej Lipki, ze Świętej Lipki. Życio, Życia pewnie kojarzycie i jego Ursusa stuningowanego. Tutaj jeszcze następny kolega spawacz, dorzyna moją spawarkę. I tu jeszcze jeden kolega przyjechał, też, który pomaga. Także robota idzie. Robota idzie pełną parą. Za chwilę e, odpalimy sanie. Pokażę wam, jak działają sanie. Zrobiliśmy parę poprawek, bo wczoraj był wieczorem odpał. Odpał pierwszy sań, jak widzieliście, może tam na Facebooku czy na YouTubie. A dzisiaj e, odpalimy, już powinno działać hydraulika. Został nam do pracy jeszcze tylko drążek kierowniczy, musimy rozkminić, bo to nie jest taka prosta sprawa, bo drążek e, musi zmieniać swoją długość. E, bo jak się podnosi koła do góry, to on skraca się, a gdy się opuszcza, no to się wydłuża, tak? No i tu musimy zrobić coś, jakieś, pomyśleć sobie przy kawie, jak to, jak to rozkminić. Oczywiście mam tam e, zdjęcia z Holandii, jak oni to rozwiązują, z Holandii, z Irlandii, ale to trzeba zrobić już tam po swojemu, dopasować, tak? Hydromotor to został do zamontowania, do przesuwania balastu do tyłu. E, może nam się uda jakieś tutaj zrobić tam e, osłony. Zobaczymy. Zobaczymy, na razie robota wre. E, tutaj kolega jeden robi dźwignię w środku. O, zdemontował dźwignię, właśnie bym wam pokazał. Rozdzielacz mamy zamontowany cały. E, dźwignię zaraz ja może się wezmę za kabelki, e, zapalanie zrobię. I muszę podłączyć od dwóch sprzęgieł prąd do dwóch sprzęgieł, żeby załączać było można sprzęgła. Tu będzie do jedno załączane sprzęgło tym przyciskiem do hydrostatu, a drugie gdzieś tam, nie wiem, tu czy tam tu, do przesuwu balastu. Dobra, działamy. Tutaj chłopaki robią osłonę z tyłu, żebyście nic nie widzieli. Zaraz przyczepimy blachę, wszystko fachowcy. Chcę powiedzieć, że fajnie, no, fajnie się pracuje. Czy ja nie pracuję, w sumie oni pracują. Dzisiaj ja tylko chodzę i, i materiał przynoszę, a oni, a oni robią. E, osłona taka na silnik z tyłu, będzie z blachy i tu jeszcze z tyłu, z boku może jak nam się uda, to zrobimy. Tu chłopaki wózek robią, ja trochę zrobiłem instalacji. E, zaraz jeszcze hydromotor może odpalimy, zaraz zobaczymy, może to zademonstrujemy. A jeszcze drążek musimy z przodu zrobić, też ważna rzecz, kierowniczy. Także działamy. Działamy cały czas, tu macha otwarta. Na koniec sobie odpalamy sprzęty.
Takich wychwaliłem, słuchajcie, a tu tak, coś nic się nie zmieniło, zobaczcie, no. Nic nie robią te chłopaki. <laughs> Zaraz pierdziel dostanę, bo <laughs> jest ich więcej. Nie no, robimy, słuchajcie, robimy. Nie jest tak łatwo, słuchajcie, zobaczcie, tutaj, o, to wam pokażę, chłopaki fajną robotę zrobili. Jak będzie przyczepiony wózek tutaj do tego łańcucha. I to tak się wydaje, że to jest takie proste, tylko kształtownik, nie? A tak, tu jest taki spawany profil. Tam jeszcze jest celownik. Nawiercone sześć dziur. Chłopaki miały być cztery, ale z zapasem zrobili, nie?
Mhm.
Na sześć. Nagwintowane otwory w tym. Tutaj takie, taki skos, bo zębatka tam jest troszeczkę wyżej z tyłu. I to wszystko wymaga niestety trochę czasu, żeby to zrobić. Tak to wygląda. Tu zaraz już zrobiłem odpalanie kabelki na normalnie z kluczyka będzie zapalał. Już nawet zapalili, zapalił ciągnik. Siemano, niedziela rano. Słuchajcie, jest niedziela rano. Witam was wszystkich. Za chwilę będzie wielka chwila. Zademonstruję wam, jak działają sanie. Nie będzie jeszcze, nie będzie próby dzisiaj na torze, bo niestety, niestety nie zdążyłem. Eee, został tutaj drążek stabilizacyjny przedniej osi e, do zrobienia i do przerobienia zostało tutaj te wycisk tych, e, tych kół. Muszę to przerobić w takiej pozycji, żeby to było na, na płozie wyciskało, a nie podnosiło tutaj tą, tą ramę. Dlatego są takie zapięte na razie pasy bezpieczeństwa, bo już wczoraj były małe testy. Wczoraj przyjechał e, Życio z kanału z YouTube'a. Życio z kolegami, z trzema kolegami. Był jeszcze szwagier, był syn. E, I działaliśmy cały dzień przy saniach. Zobaczcie, jakie są efekty piękne. Sanie już są, można powiedzieć, wizualnie już prawie gotowe. Zostało tylko jeszcze naklejki sponsorów, partnerów moich ponaklejać. No i jeszcze wiele, wiele, wiele pierdółek takich tam, że tak powiem, mniejszych rzeczy, chociaż jeszcze też ważnych do zrobienia. Co zrobiliśmy wczoraj? Chłopaki tutaj mi przymocowali łańcuch do balastu. Już jest przymocowane. Tu osłony. Wzmocniony został tutaj jeszcze łańcuch z przodu. Zobaczcie, w taki sposób. Trzy dodatkowe łańcuchy tutaj po bokach.
Że się raczej nie wyrwie. Raczej. Mm, co tu jeszcze? Tutaj teraz na tą chwilę wy... zdemontowałem te siłowniki, założyłem łańcuchy, żeby wam za chwilę zademonstrować, że ta płoza się podniesie do góry. Podlewarowane jedno koło, też chcę wam zademonstrować, że już to jeździ. Chociaż mówię, jeździć nie będziemy, bo nie ma po prostu, nie są, nie jest, koła nie są spięte drążkiem. I no i były takie koła by sobie skręcały gdzie chciały, nie? Także na tą chwilę nie będziemy tu jeździć, tylko zademonstruję wam, że hydrostat jest podłączony, działa. Tutaj tak to wygląda. Trochę słońce nie bardzo jest, ale tutaj tak. I tutaj tak. Osłona, tu jeszcze będzie taka z tyłu osłona jedna. Dobra. Wchodzimy. Palimy maszynę. Maszyna już pali z kluczyka. Tu trochę bajzelek się zrobił, bo musieliśmy zmienić rozdzielacz. Miałem taki rozdzielacz, który wcześniej pokazywałem wam z kombajnu, ale on ma zawór e, taki bezpieczeństwa, że jak gdzieś jest przeciek, wąż pęknie, to odcina hydraulikę, że nam nic nie działa. No i ten zawór, zawór tam po prostu po, e, ze względu na to, że było zapowietrzony układ, bo wiadomo, węże były puste, ciągle nam szwankował, ciągle tak raz działało, raz nie działało, raz działało, raz nie działało i w końcu chłopaki mówią, weź załóż zwykły rozdzielacz i będzie po problemie. No i tak właśnie zrobiliśmy. Założyliśmy zwykły rozdzielacz, co nie było proste, bo trzeba było krótce przyspawać, bo tam już były inne krótce tamtym. No ale, ale się udało. Dobra, za chwilę wam zademonstruję, tak to wygląda, widzicie, z tej pozycji operatora. I za chwilę postawię sobie kamerkę gdzieś tam i nagram wam, jak to wszystko będzie działać. Widzicie, płoza się uniosła jakieś piętnaście centymetrów. Powietrza to jeszcze troszeczkę mało mam, ale to będzie jeszcze poprawione, bo siłowniki się nie wyciągnie, nie wcisnęły, znaczy wycisnęły się do końca, tylko muszę to przełożyć, żeby bardziej się wyciskały. Tu jest też w górze jakieś pięć, na razie jest na łańcuchach, bo będzie później na tych siłownikach, ale tutaj mi się oderwało właśnie spaw i muszę to poprawić, dlatego teraz zrobiłem to na łańcuchu i wtedy jeszcze się ona podniesie wyżej.
Także tutaj już to działa, skręt działa. Tu do, zostało połączyć e, drążek, musi być łamany w tym miejscu. Jak widzieliście, hydrostacik się kręci w jedną, w drugą stronę. Teraz jest podlewarowane jedno koło, żeby mechanizm różnicowy działał. To będzie troszeczkę się na połowę to kręcić. To nie było jeszcze na maksa. Silnik pracuje na najniższych obrotach. Także będzie śmigać, śmigać to dobrze. Do założenia jeszcze został mi silnik do wresowania tego balastu. Już wiem, w którym miejscu go zaczepię. Bezpośrednio tutaj na osi, na osi tej na zębatce, bo jest wolnoobrotowy. Dosyć będzie spokojnie ten balast mi się przesuwał. I muszę go zrobić jeszcze na jakimś sprzęgle. Bo właśnie wczoraj, chłopaki, przegapiłem tą sytuację, że to, mówię, chciałem zrobić tutaj, ale przegapiłem to przecież, bo mm, też musi być poprzez sprzęgło, bo jak przesuwa się balast, to będzie hamował mi hydromotor, nie? Sprzęgło jednokierunkowe musi być. A zaraz wam pokażę, jak silniczek pali na dotyk. Pali na dotyk, na strzała dosłownie. Chodzi jak puller. <laughs> Można, można bokiem tymi saniami będzie latać. Mamy gaszenie. Tu mamy gaszenie, a tu normalnie palimy. Zobaczcie, jak pali. Sztyk. Chodzi. Dobra, zostało teraz tylko tutaj znowu poprzerabiać te węże. Ten rozdzielacz jakoś tu umiejscowić go wyżej. Tamte węże były do tamtego rozdzielacza. No i co? Tutaj podłogę założyć. Jeszcze przyciski do hydrostatu, do, do sprzęgła, bo teraz tak spiłem kabelki tylko. I do drugiego sprzęgła, do balastu. No jeszcze tam, jeszcze chwila, chwila pracy jest. Ale to już takie, takie bliżej finish, bliżej końca. No mówię, tam kilka wczoraj robiliśmy tam, znaczy nie, nie próbę, bo nie jeździliśmy nimi, ale tutaj jest tych hydrauliki i tu muszę, widzę, przerobić już ten wycisk. Także pierwsze, pierwsze testy już za nami. Widzicie, są pasy spięte, a teraz muszę zrobić tak, jak tutaj siłowniki są tutaj, wyciskają od, od, od tej ramy na dół naciskają, to teraz muszę zrobić tak, tutaj zrobić taki mostek i od tego mostka, tu od tej, od tego taki kształtownik zastosuję dziesięć na dziesięć, taki jak tutaj jest, o. I tu od tego będzie siłownik tak patrzył w tamtą stronę, będzie patrzył, będzie wyciskał te koło w tamtą stronę. Tu jeden, tam drugi, tu właśnie poprzeczka, żeby zapierały się, roz, roz, rozpierały. I myślę, że to, to zda egzamin. No i jeszcze ten drążek muszę rozwiązać, tak jak to zrobili tam na, na zachodzie. Tu zobaczcie, łańcuszek fajny, gruby od sponsora. Chciałem podziękować też moim partnerom, czyli firmie AgroBober, która sprzedaje nawigacje rolnicze, firmie Ozdowski for Farming, która też mnie wsparła i jeszcze dodatkowo jeszcze e, dostałem od nich łańcuch właśnie ten, który przesuwa ten balast cały, i jeszcze firmie też Navi Polska, e, która też mnie tutaj wsparła. Także dziękuję bardzo moim partnerom, którzy jakąś część, cegiełkę dołożyli do tego mojego projektu, do tych moich wydatków. No i mógł, dzięki temu mogę jakoś coś tam inwestować i działać w to, bo wiecie, że to nie jest, to jest projekt, który nie będzie się zwracał. Także fajnie, że takie, że takie osoby się znalazły, które chciały mnie do, które mnie doceniły i wsparły. I dziękuję też również innym sponsorom, którzy poprzez stowarzyszenie nasze e, pomagają, wspierają, przelewają różne kwoty, e, żeby, żeby pomóc w organizacji tej imprezy, bo cały czas co chwilę jakieś nowe koszty wpadają. No ale, ale na razie dajemy sobie radę z organizacją, z tym wszystkim, także jest mi bardzo miło, że jest taki odzew i dziękuję Wam za to bardzo. Miała być próba dzisiaj w niedzielę, niestety trzeba liczyć siły na zamiary. Nie zdążyłem, nie ma bólu, nie, ja się takimi rzeczami już niestety nie przejmuję. To jest samo, samo życie. Mieliśmy trochę awarii w gospodarstwie, kosiarki, zgrabiarki. Można powiedzieć, że na złość, nie na złość. No tak to jest życie po prostu. Nie zawsze jest tak fajnie, że wszystko idzie zgodnie z planem. Chociaż tu plan był taki, że na piętnastego właśnie na dzisiaj chciałem mieć już takie sanie wstępnie zrobione, do, żeby zrobić nimi testy. No może nie było testów na polu, ale były pierwsze testy takie uruchamiające, wyszły jakieś pierwsze, e, pierwsze rzeczy, które trzeba poprawić. No i tak naprawdę mówiąc pra-, prawie zgodnie z planem. W gospodarstwie zostało nam e, jakieś bieżące prace typu opryski na odżywki na kukurydzę e, i jeszcze mamy do zbioru siano, które tam, daj Boże, że będzie pogoda, jutro zbierzemy. E, I będę mógł się wtedy zająć tutaj troszeczkę tymi saniami, dokończyć je e, tak, żeby były gotowe na następną niedzielę, żeby już naprawdę były gotowe. Myślę, że w tydzień czasu to ogarnę, e, żeby były gotowe już do postawi-, postawienia na tor. Za chwilę jeszcze Wam pokażę, jak wygląda tor, bo już jest zrobiony. Pamiętacie te pole? Pamiętacie? Nagrywałem wstęp. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, jak się tworzy historia. Którą, historia, którą tworzycie razem ze mną. Albo ja razem z wami. To jest tor. Tu będziemy startować naszymi, naszymi odrzutowcami. Firma Damax. Dawid Maksiński wyrównał pięknie. Dosłownie jak na patelni, jak na lotnisku. Coś pięknego. Specjalna glinka. Muszę Wam powiedzieć, że po rozmowach z kolegą Tomkiem, e, Tomkiem Skłodowskim, który udostępnia nam tutaj ten, ten teren, e, muszę Wam powiedzieć, że ten tor zostanie na następny rok. Zostanie następny rok. Tomek jest po prostu no, kolegą od kołyski moim. E, i no i podjął decyzję, mówi, że słuchaj Robert, jak chcesz, może to zostać na następny rok. No to po prostu lepszej wiadomości nie mogę od niego uzyskać. Także dziękuję Ci bardzo, Tomek. Myślę, że to, co robisz tutaj dla mnie i dla, i dla ogółu, dla wszystkich zwolenników czy pasjonatów traktor pullingu, to jest coś wielkiego. Zobaczcie, tu jest gdzieś dwadzieścia centymetrów nasypane.
Kurczę, już widzę, już tu widzę ten stres w oczach, e, te łzy w oczach, jak siedzę w tym moim ciągniku. Czy widzę was już też w tym stresie, pełno publiczności po bokach, a wy swoją siuntką, siuntką z turbo modlicie się, czy korba nie wyjdzie bokiem, czy nie, czy dociągnie, czy ruszy z tymi saniami w ogóle, czy nie. <laughs> Pewnie tak będzie, będzie stres, ale słuchajcie, zaczynamy to dopiero. Zaczynamy tę imprezę dopiero, także nie stresujcie się. Jak wyjdzie, to wyjdzie. To jest zabawa. Oczywiście będą jakieś tam, będą nie jakieś, tylko nagrody, bardzo poważne nagrody, bo będzie nawigacja rolnicza. Będzie, będą jeszcze, jeszcze jedna rzecz, będzie też kamery, yy, będą takie rolnicze. I jeszcze wiele innych takich drobniejszych nagród, drobniejszych, po paręset złotych, tak? To no wcale nie takie drobne, nie? No i piękne puchary, e, złote tłoki, piękna pamiątka, wyjątkowa, nie do kupienia, nie do podrobienia. Także myślę, że taka pamiątka będzie super. No i co? Zaczynamy ten sport. Zaczynamy się uczyć, jeździć, ciągnąć. I do zobaczenia.